Tam zadałam Wam pytanie, co sądzicie o szafach PAX. Jeżeli macie, to czy polecacie, czy nie polecacie. I byłam zaskoczona, jak duża była odpowiedź, że... Dzień dobry moi drodzy. W dzisiejszym filmie zabieram Was na zakupy do IKEA i trwa promocja na szafy PAX, więc idę sobie pooglądać te szafy, zobaczyć, czy faktycznie będą fajne jakościowo i przekonać się, czy opłaca się po prostu je zakupić. Z tego, co śledzę, to od bardzo, bardzo dawna, przynajmniej od roku, ja nie dostałam żadnej maila czy tam SMS-a z informacją, żeby były te szafy PAX na promocji. Dla tych, co nie wiedzą, to jest po prostu taki system, że sobie dobieracie szerokość szafy, wszystkie półki w środku, szuflady, przegródki, jakieś takie rzeczy. Po prostu układacie taką szafę pod siebie. No i wymyśliłam, że z racji tego, że jest 15%, jest to i dużo, i niedużo, ale przy kwocie już kilku tysięcy ta kwota rabatu się już robi fajna, więc idę na razie zobaczyć taką szafę do przedpokoju. Tam nam idealnie wejdzie po prostu ta szafa, bo mamy tam ponad 2 metry, więc taka dwumetrowa szafa bez problemu nam się zmieści. Zrobiłam sobie projekt na stronie IKEA, pokażę Wam go, jak już będziemy w środku i chcę na żywo zobaczyć. Największy dylemat mam chyba z kolorami, bo biała to wiadomo, ona będzie pasowała do wszystkiego, ale jest taka nuda. Drewno, znaczy właściwie inaczej, nie drewno, w kolorze drewna <laughs> ta szafa, no to jest, nie wiem jaki to będzie odcień, nie? No bo jeżeli później będę miała jakieś inne dodatki, na przykład podłogę, czy mi nie będzie to się jakoś gryzło na przykład, nie? Bo szafa będzie albo za zimna, albo za ciepła w tą stronę. I jest jeszcze taka szaro-beżowa, nad którą się zastanawiam, bo ogólnie myślałam nad tym, żeby zrobić fronty, jeżeli korpus byłby szaro-beżowy, no to na przykład fronty dać drewniane. Takie dla kontrastu coś ciekawszego, niż robić całą szafę w jednym kolorze. Więc idziemy sobie najpierw to zobaczyć na żywo. Ja też biorę pod uwagę to, że w tym sklepie będzie to inaczej wyglądało, bo jest sztuczne światło i nie ma tam okien, żeby sobie podejść i zobaczyć na żywo. Ale z drugiej strony w przedpokoju też nie mam w sumie okien, też będę to sobie oświetlać takim światłem sztucznym. No zobaczymy, zobaczymy. Zobaczymy, czy w ogóle mi się będzie podobało to, jak to jest zrobione i czy kupię tą szafę, czy nie. Pewnie oglądacie ten film, jak już jest po promocji, bo ja nie wiem, czy ona gdzieś tam 20 któregoś się nie kończy. Koniecznie dajcie znać, czy używacie już takich szaf PAX, jakie macie doświadczenie z nimi. Ja mam jedną taką nie za wielką zrobioną szafę do pokoju dziecięcego.
Jeżeli chodzi o korpus, to jest spoko. Ja poszłam w taki standard, biała szafa, tam są chyba dwie albo trzy półeczki, drążek i tyle. Nie ma żadnych szuflad, nie ma żadnych tych fajnych systemów. I z korpusu ogólnie jestem zadowolona. Natomiast te drzwi, no dla mnie troszkę lipa, ale z racji tego, że ja wybrałam nie takie gładkie, pełne drzwi, gdzie one całe są tak samo grube na całej długości, tylko ja wybrałam tą wersję taką tłoczoną, co Wam tutaj pokażę na zdjęciu, żebyście wiedzieli, o co chodzi. No i po prostu jak się zamyka te drzwi, no to to słychać, że to wypełnienie tam, gdzie jest właśnie tam płycej, to jest taki, kurde, no jakby papier dosłownie jakby tam był, nie? Że to tak uderza i ten dźwięk jest tak beznadziejny, że nie wiem, czy to jest, zawsze tak jest, że jeżeli jednak no, jest tłoczenie, nie? No to jest trochę węższa ta płyta, ale czy może jak to robi to stolarz, czy on to zrobi może jednak no, lepiej jakościowo. I od razu wiem, że na pewno takich frontów już drugi raz bym przynajmniej w IKEA nie wybrała, chyba że jak mają pełne, ładne jakieś fronty, no to zobaczymy, jak one się prezentują. Więc dajcie znać. A powiem Wam z ciekawości, jeszcze już jakiś czas temu zapytałam się na Instagramie. Jak Was tam nie ma, no to zapraszam koniecznie do obserwowania nas na Instagramie. I tam zadałam Wam pytanie, co sądzicie o szafach PAX. Jeżeli macie, to czy polecacie, czy nie polecacie. I byłam zaskoczona, jak duża była odpowiedź, że osoby te mają i polecają. Więc no ciekawa jestem, jak faktycznie tak przez dłuższy, dłuższy lat, nie wiem, 10-15 lat, czy ta szafa faktycznie wytrzyma, czy nie. Idziemy do sklepu.
Promocja jest na szafy, wyposażenie i oświetlenie. I jak zrobić tą szafę, jak ją do siebie dobrać, to fajnie jest to opisane już w sklepie, czyli musicie najpierw wybrać obudowę, szerokość, wysokość i głębokość, wyposażenie, wszystkie szuflady, półeczki, wieszaki, no wszystkie te duperele, naprawdę super jest to rozwiązane u nich. No i co? No i później musimy oczywiście też wybrać drzwi, jeżeli chcecie, żeby wasza szafa miała drzwi z IKEA. Oświetlenie też jest super opcją, myślę, u nich, bo ona jest faktycznie tak dopasowana do tych systemów. Bardzo łatwo jest to zamontować i nie ma chyba co kombinować z oświetleniem takim niededykowanym. Do wyboru mamy 4 kolory korpusów. Tych drzwi jest dużo, dużo więcej. Natomiast do mnie jakoś no nie przemawiają do mnie te drzwi. Jest ich sporo do wyboru, ale chyba będziemy szukać czegoś u stolarza, z może czegoś po prostu ciekawszego niż to, co proponuje IKEA.
Ta część z szafami PAX jest naprawdę duża, przynajmniej w tej IKEA, w której ja byłam. I można naprawdę sporo rzeczy fajnych podejrzeć, jak sobie coś zrobić w domu, jak to będzie wyglądało ostatecznie we wnętrzu. No bo jednak projektowanie, tam oglądanie tego online to jest jedna kwestia, natomiast druga sprawa no to jest jednak zobaczyć, jak to na żywo będzie funkcjonowało, czy na przykład szuflada na tej wysokości to jest dobry pomysł, albo półka bardzo wysoko też jest dobrym pomysłem, czy jednak nie będzie praktyczna, więc fajnie jest sobie pooglądać to i sprawdzić, co ostatecznie będzie u nas fajnie grało albo nie. Ja robiłam projekt w domu, zastanawiałam się, mierzyłam ubrania, patrzyłam, ile co zajmuje, żeby mieć taką pewność, jaka powinna być odległość między wieszakiem a na przykład dolną półką, ile potrzebujemy miejsca na buty, jak dużo buty miejsca zajmują, więc takie rzeczy sobie pomierzyłam w domu. Natomiast jeżeli chcecie się upewnić, czy to jest dobry pomysł, to co sobie wymyślicie, to oczywiście możecie się umówić na spotkanie z projektantem. Albo jest też taka opcja, że w IKEA możecie sobie usiąść przy komputerze i sami zaplanować ten projekt, albo po prostu obejrzeć to, co już zaplanowaliście wcześniej, wpisując kod projektu. I ja sobie to odtworzyłam u nich i sobie obejrzałam, czy ostatecznie te rzeczy, które tutaj widzę na ekranie, które wybrałam, będą mi odpowiadać i w sumie zostawiamy tak, jak właśnie widzicie, czyli wszystkie półki na buty. Będzie tych półek 4, one są podwójne, więc można powiedzieć, że to jest 8 półek na buty, dwie szuflady, w których będzie takie składowisko, pewnie jakichś czapek, szalików, jakichś takich rzeczy, których raczej nie wieszamy, a możemy je schować w tej szufladzie i są na widoku. Będzie 1-metrowy drążek, gdzie się na pewno pomieszczą i długie jakieś płaszcze, i krótkie kurtki. Natomiast z boku będzie taki wysuwany wieszak. Teoretycznie oni proponują, że to jest wieszak na przykład na jakieś paski, apaszki, tego typu rzeczy. Natomiast u nas będzie to raczej pod względem dzieci, żeby tutaj takie kurteczki nisko zawiesić. Dodatkowo oczywiście też jakieś półki zostają. Wiadomo, można tam, nie wiem, postawić jakąś torebkę, nie wiem, kapelusz, jakieś rzeczy dodatkowe tam poskładować, których może aż tak nie potrzebujemy mieć na widoku na co dzień. No i ten projekt, który widzicie, obecnie jest w cenie 1682 zł. Bardzo jest nieduża różnica między płytami, czy weźmiecie białą płytę, to będzie troszeczkę taniej, beżowa wychodzi chyba podobnie, więc za dwumetrową szafę, bez frontów oczywiście, myślę, że to jest naprawdę spoko cena.
Dobra, wybrałam tą wersję jednak w kolorze drewna. Jest bardzo fajna, taka chłodna. Jest zdecydowanie takie wolę. I będziemy mieć zwykły drążek. Będziemy mieć te szuflady z cichym domykiem. One są metrowe, więc są naprawdę duże. I jeszcze te szuflady na buciki. Tu są dwie półeczki.
No i to jest takie dziadowskie, a to jest takie...
Wzięłam w sumie tylko dwie rzeczy. Tą metalową półkę na buty i tą zwykłą szufladę. Zdecydowałam się na tą w kolorze drewna, tak jak mówiłam, bo nie wiedziałam, ile to zajmuje miejsca. Niestety tu jest tak, że w sklepie nie można sobie zobaczyć tych rzeczy w kartonach, tylko to jest na tym magazynie zewnętrznym. Więc no, widzę, że spokojnie bym jeszcze zmieściła kilka rzeczy do samochodu, ale już trudno. Chyba przyjadę z Bartkiem i zapakujemy już wszystko razem, bo korpusów sama prawie 2,5 metrowych na bank nie wezmę.